Dziękuję Wam. Dziękuję Wam, że tu jesteście, że zgodnie z hasłem odważyliście się. Odważyliście się podczas tego roku działać, odważyliście się przybyć, złapać tę iskierkę, która płonie w ogniu wędrowniczej Watry i przenieść ją z powrotem do naszych naramienników i przenieść ją do naszego serca, żeby ta iskra płynęła przez, mam nadzieję, kolejny rok do kolejnego spotkania gdzieś przy innym ogniu, w inną noc, w innym miejscu Polski.